Witajcie w kolejnym odcinku inspirujących historii. Jak mówił Earl Nightingale, stajemy się tym, o czym myślimy przez większość czasu. Więc zapraszamy do wspólnych eksploracji inspirujących historii luksusowych marek, wielkich osobowości i świetnych pomysłów. Dzisiaj zagłębimy się w luksusowy świat firmy Rolls-Royce i zaczynajmy. Punkt pierwszy. Charles Rolls poznał Sir Henry'ego Royce'a poprzez wspólnego znajomego na spotkaniu w restauracji hotelowej. Rolls był zapalonym entuzjastą motoryzacji, rynku, który wtedy bardzo dynamicznie się rozwijał. Prowadził też salon samochodowy w Londynie, a Henry Royce był inżynierem, który produkował elektroniczne komponenty do maszyn i dźwigi. Ich spotkanie i wspólna wizja przyszłości luksusowych samochodów zarezonowało i założyli firmę Rolls-Royce Limited. Punkt drugi. Pierwszy model. Pierwszym pojazdem wyprodukowanym przez Rolls-Royce był model o mocy 10 koni mechanicznych wprowadzony w 1904 roku. Miał dwucylindrowy silnik i osiągał prędkość 40 km na godzinę. Zaczęło się od tego, że Rolls wierzył, że jest w stanie zbudować samochód, który będzie znacząco cichszy od tych, które są na rynku. Już od pierwszego modelu zaczęło się to udawać, choć pierwszego modelu wyprodukowali tylko 17 sztuk. Drugim modelem był model o nazwie 4050, wprowadzony w 1906 roku. Ucieleśniał cechy niezawodności, wydajności i luksusu. Jego płynna i cicha jazda skłoniły prasę do nazwania go nawet najlepszym samochodem na świecie. To temu modelowi po raz pierwszy w historii samochodów nadano imię Silver Ghost, czyli Srebrny Duch. Nazwę tą stworzył dyrektor zarządzający firmą Claude Johnson, który był posiadaczem właśnie modelu 4050. Jego model był cały w kolorze srebrnym. Z powodu cichego poruszania się nazwał on swój samochód Srebrnym Duchem. A gdy pracownicy to usłyszeli, ta nazwa szybko przyjęła się dla tego modelu i został później on mianowany przez prasę i opinię publiczną Srebrnym Duchem, Silver Ghostem. Silver Ghost w następnym roku ustanowił rekord w najdłuższej jeździe bez mimowolnego zatrzymania się. Tym rekordem było 23 127 km. Ten Silver Ghost posiadał sześciocylindrowy silnik o pojemności 7 litrów i trzybiegową skrzynię biegów. Później zmieniono ją na czterobiegową. Silver Ghost był powszechnie uważany za najlepszy samochód na świecie. To określenie zostało ukute przez magazyn Autocar w 1907 roku. Chwalono go za wyrafinowanie, osiągi i niezawodność oraz kunszt wykonania. Jego podwozie było później używane do produkcji samochodów pancernych podczas I wojny światowej. Silver Ghost został zastąpiony później przez Phantoma 1 w 1925 roku, który miał nowszy silnik górnozaworowy i ulepszone podwozie.
Jednak niektórzy klienci nadal woleli starszy model, więc Rolls-Royce produkował je równolegle. W sumie wyprodukowano 7874 modele Srebrnego Ducha, z czego przetrwało do dziś około 1700. Punkt trzeci. Słynne logo Ducha Ekstazy. Spirit of Ecstasy, Duch Ekstazy, to rzeźba zdobiąca maskę samochodów Rolls-Royce. Ma postać pochylonej do przodu kobiety z wyciągniętymi do tyłu nad nią ramionami. Falujący materiał biegnie od jej ramion do pleców, przypominając skrzydła. Rzeźba została zaprojektowana przez Charlesa Robinsona Skylesa, absolwenta londyńskiego Royal College of Art, na zlecenie Claude'a Johnsona, dyrektora zarządzającego Rolls-Royce'em w 1910 roku. Claude obawiał się, że niektórzy właściciele zaczną umieszczać nieodpowiednie ozdoby na swoich samochodach i dlatego zlecił zaprojektowanie rzeźby jako logo. Główną inspiracją dla tej rzeźby była Eleanor Thornton, która była sekretarką i sekretną kochanką Johna Edwarda Douglasa Montagu, barona Montagu z Beaulieu, pioniera ruchu samochodowego i redaktora magazynu The Car Illustrated. Widocznie ta historia romansu musiała być wtedy popularna. Skiles wcześniej wyrzeźbił osobistą tą maskotkę Rolls-Royce'a Silver Ghost firmy Marago z 1909 roku, zwaną The Whisper. Przedstawiała ona Thornton z jednym palcem na ustach. Ta rzeźba wcześniej miała jeden palec na ustach, aby symbolizować i ciszę, i ich romans. Spirit of Ecstasy, czyli ten duch ekstazy, był na początku nazywany Spirit of Speed i miał właśnie oddawać ducha Rolls-Royce'a, a mianowicie połączenie prędkości z ciszą, z brakiem wibracji, z tajemniczym ujarzmieniem wielkiej energii i pięknego, żywego organizmu o niezwykłej gracji. Niektórzy właściciele i wielbiciele nazywali i nadal nazywają to logo Eleonorą albo Srebrną Damą lub Latającą Damą. Spirit of Ecstasy, czyli duch ekstazy, zadebiutował w samochodach Rolls-Royce'a w lutym w 1911 roku i wkrótce stał się znakiem rozpoznawczym marki. Na przestrzeni lat przeszedł kilka modyfikacji, takich jak zmiana rozmiaru, kąta nachylenia, materiału. Została również nowe Rolls-Royce wyposażone w chowany mechanizm zapobiegający kradzieży lub uszkodzeniu. Spirit of Ecstasy, duch ekstazy, jest nadal używany jako symbol i logo Rolls-Royce Motor Cars i jest uważany za jedną z najbardziej kultowych i rozpoznawalnych tzw. maskotek firmowych w historii motoryzacji. Rzeźb reprezentuje elegancję, luksus, doskonałość, do których dąży Rolls-Royce w swoich samochodach.
Punkt czwarty. Seria Phantom. Wraz z wprowadzeniem Phantoma 1 w 1925 roku Rolls-Royce wyruszył w podróż po ciągłych innowacjach motoryzacyjnych. Phantom 1 został opracowany w celu zastąpienia Silver Ghosta, a jego rewolucyjna konstrukcja, w tym ulepszone zawieszenie i silnik OVH Straight Six po raz kolejny podniosły poprzeczkę dla luksusowych pojazdów. Przez lata Rolls-Royce wyprodukował 8 generacji modelu Phantom, z których każda wzmacniała pozycję marki, od bogatego Phantoma 4 zbudowanego dla członków rodzin królewskich i głów państw, po przyszłościowy Phantom 8, łączący klasyczną elegancję z najnowocześniejszą technologią. Etykieta Phantom pozostaje znakiem rozpoznawczym dla doskonałości motoryzacyjnej. Punkt piąty. Przejęcie Bentleya. Kolejnym kluczowym kamieniem milowym w historii Rolls-Royce'a było przejęcie Bentley Motors w 1931 roku. W tym czasie Bentley doświadczał trudności finansowych, ale wyrobił sobie markę w świecie samochodów wyścigowych i wyczynowych. Po przejęciu Rolls-Royce wycofał z produkcji Bentleya 8-litrowego, który był jedyną konkurencją dla Rolls-Royce'a na rynku. Marka Bentley jednak przetrwała. Przez długi okres samochody Bentley i Rolls-Royce były do siebie bardzo podobne, a Bentley nadal jest jednym z najbardziej prestiżowych i pożądanych aut. Punkt szósty. Popkultura. Przez lata Rolls-Royce stał się symbolem najwyższego statusu, luksusu i bogactwa. Bogaci i sławni od członków rodzin królewskich po hollywoodzkie gwiazdy tłumnie przybywali po swoje spersonalizowane rydwany. W XX wieku powstały samochody artystyczne należące do takich ikon jak Elvis Presley czy Elton John. Rolls-Royce stał się fenomenem kulturowym. Punkt siódmy. Najdroższy Rolls-Royce. Wśród arcydzieł stworzonych na zamówienie przez Rolls-Royce'a jednym z najbardziej inspirujących modeli jest Sweptail. Zainspirowany luksusowymi jachtami i pojazdami autokarowymi, to jedyny w swoim rodzaju samochód. Został zaprezentowany w 2017 roku z szacowaną ceną 13 milionów dolarów. Sweptail pozostaje najdroższym nowym Rolls-Royce'em, jaki kiedykolwiek zbudowano. Sztuka personalizacji. Kluczowym aspektem atrakcyjności Rolls-Royce'a jest jego spersonalizowane podejście do luksusu. Zajmuje się tym specjalny dział Bespoke, który pozwala na niezrównane dostosowywanie samochodów dla wymagających klientów, którzy chcą, aby ich samochody były naprawdę wyjątkowe. Od monogramowanych wnętrz po niestandardowe lakiery zewnętrzne i wizjonerskie dzieła sztuki, Bespoke zapewnia, że każdy Rolls-Royce jest jedynym w swoim rodzaju arcydziełem.
Rolls-Royce biznesowo. Rolls-Royce przez lata doświadczył okresów świetności, ale nie obyło się też bez trudności. W latach 70. rząd brytyjski znacjonalizował duży oddział firmy produkujący silniki samolotowe, przez co firma wpadła w trudności finansowe. W latach 90. w 1998 roku firma ostatecznie została kupiona przez niemieckiego producenta BMW. Ta współpraca wpłynęła dobrze na markę, dodając dostęp do wiedzy inżynierskiej BMW i ciągle utrzymując Rolls-Royce'a na najlepszym szczycie technologicznym. Rolls-Royce wciąż jest silny, tworząc takie wykwintne samochody jak Cullinan czy Phantom 8. Przejęli również tę technologię ekologiczną w eksperymentalnym modelu 102 EX. Ciekawostka, o której pewnie wszyscy wiecie, jest taka, że każdy Rolls-Royce ma w swoich drzwiach parasolkę. I zakończenie. I tu dochodzimy do końca naszej opowieści. Od marzenia o cichym samochodzie Charlesa Rollsa i Henry'ego Royce'a po symbol luksusu i statusu. Rolls-Royce odbył niesamowitą podróż podczas ostatniego stulecia. Mamy nadzieję, że marka będzie nadal nas zachwycać w kolejnych latach. Życzymy każdemu miłośnikowi luksusu i motoryzacji, aby kiedyś było go stać na własne arcydzieło, własne dzieło sztuki spersonalizowanego Rolls-Royce'a, a przynajmniej by się takim przejechać. Żyjcie z klasą i do usłyszenia. Hej!